Good morning.
Dzień dobry.
It's good to be back with you again 2 weeks in a row. How's that?
Cieszę się bardzo, że znów mogę być z wami 2 tygodnie pod rząd już teraz.
Okay.
A nie za bardzo się, widzę, cieszycie.
Okay.
Może jakiś entuzjazm pokażecie, słuchajcie.
No, it's fine. No big deal. As I'm sure you're all aware, as you look forward to Wednesday morning
Jestem pewien i widzę to po was, że nie możecie się doczekać tej środy rano.
and you check your notes about what I told you last week,
I na pewno dokładnie sprawdziliście notatki na temat tego, o czym mówiłem w zeszłym tygodniu.
you'll remember that we are talking about an upside-down kingdom, this government Jesus wants in the world.
I mówiliśmy, pamiętacie, o tym królestwie, które jest odwrócone nieco do góry nogami i o tym królestwie, o którym mówił Jezus.
So I've got a little treat for you today.
Mam dla was dzisiaj coś specjalnego.
We're using these thinking patterns to get us to think differently or look at the world or understand the world in new ways.
Wiecie, że cały czas próbujemy uczyć się metodami myślenia krytycznego po to, żeby mieć możliwość spojrzenia z innej perspektywy na to, co wokół nas.
So today I'll be using the beginning, middle, and end.
Więc dzisiaj użyję tej metody początek, środek, koniec.
But I'm creative, so I've put it backwards.
Ale jestem bardzo kreatywny, więc odwróciłem to do góry nogami.
We're actually going to start at the end,
Zaczniemy od końca
and I will tell you a story.
i opowiem wam pewną historię.
And then I will ask you, can you guess what happened before?
A potem zapytam was, czy jesteście w stanie zgadnąć, co stało się wcześniej.
And then I will tell you two stories in the middle.
A potem opowiem dwie historie w środku
And then I will ask you again, do you know what happens before?
i znowu zadam pytanie, czy wiecie, co stało się wcześniej.
And we will end at the beginning.
I skończymy na początku.
That makes sense?
Rozumiemy?
Now, why would we use this method in life? Why are we thinking about stories and what comes before to make sense of what comes later?
Dlaczego tak w ogóle w życiu jest, że używamy pewnych historii i zastanawiamy się, analizujemy to, co stało się przedtem, zanim się wydarzyło to, o czym właśnie mówimy czy słyszymy?
Because of logic.
Ze względu na logikę.
Now, logic is one of my best friends.
Logika to jest jedna z moich największych przyjaciółek.
If someone doesn't make sense,
Jeżeli ktoś nie ma sensu,
I can't handle it.
czy coś nie ma sensu, ja nie mogę tego znieść.
I've had conversations with my 3-year-old daughter,
Wiele rozmów przeprowadzam z moją 3-letnią córką.
and when I tell her something, I say, hey, don't touch the stove.
I na przykład mówię do niej, nie dotykaj kuchenki.
And she goes, why?
A ona pyta, dlaczego?
I can give her a logical answer.
Mogę dać jej logiczną odpowiedź.
Because when you put your hand on the stove, it burns.
Dlatego, że jeżeli położysz rączkę na kuchence, to się poparzysz.
And we hope that when we use logic, people will believe what we say.
I mamy taką nadzieję, że kiedy używamy logiki i coś tłumaczymy, to ludzie będą tego słuchać.
Now, I've been married for over 8 years.
Jestem żonaty od ponad 8 lat.
I don't know why you're laughing.
Nie wiem, dlaczego się tak uśmiechacie.
I'm sure you can see where this might be going.
Jestem pewien, że myślicie już o tym, w którym kierunku to może pójść.
I think in logical steps.
Ja myślę w bardzo logicznych takich krokach.
My wonderful wife
A moja piękna żona, wspaniała,
swims in a world of feelings
pływa w świecie uczuć
and could not care less
i naprawdę nie obchodzi ją często logika.
about the logic. I've had a conversation with her
Wiele razy rozmawiałem z nią,
where I was so confused.
że byłem w tej rozmowie tak zagubiony,
We wrote a list.
że napisaliśmy sobie listę
She said, I don't think this should happen.
i ona mówiła, ja nie wydaje mi się, żeby to w ogóle powinno się wydarzyć, mieć miejsce.
And here are my reasons. Point one, point two, point three.
I tutaj są powody, dla których tak uważam. Punkt 1, drugi, trzeci.
I said, well, here's my idea, and here's my points. Point one, point two, point three, point four, point five, point six.
A potem ja mówię, ona tak powiedziała, potem ja mówię, no a tutaj są moje powody. Punkt 1, 2, 3, a potem jeszcze 4 i 5.
Now, I don't know how good you are at math, but 6 beats 3 every time.
Nie wiem, jak dobrze jesteście w matematyce, ale 6 powodów, 6 bije 3. Na pewno, przynajmniej 2 razy.
So if you start canceling out all of the ideas, I better be careful here. If we start canceling out all of the ideas,
Jeżeli byśmy zaczęli skreślać te powody, pomysły,
I ended up, and she agreed, that I had the better argument.
i ja skończyłem i ona wtedy zgodziła się, she did agree, yes?
She did agree.
I ona zgodziła się, że moje argumenty no, były lepsze.
So do you know what we did?
Wiecie, co zrobiliśmy?
Do you think we did what I wanted us to do after I had won the argument?
Czy myślicie, że zrobiliśmy to, co ja chciałem zrobić po tym, jak wygrałem tę walkę czy bitwę na argumenty?
She said,
Ona powiedziała,
It doesn't matter.
To nie ma znaczenia.
I still think we should do it this way.
Ja i tak myślę, że powinniśmy zrobić to w taki sposób.
And it was in that moment that I realized sometimes things don't make sense.
I w tym momencie zdałem sobie sprawę, czasami rzeczy po prostu wydaje się, że nie mają sensu.
Starting at the end, the first story.
Zaczynając od końca.
The first story is about a man named Charles Haddon Spurgeon.
Pierwsza historia dotyczy pana Charlesa Spurgeona.
Now, Charles Spurgeon was born in the UK in the 1800s.
Charles Spurgeon urodził się w XVIII wieku w Wielkiej Brytanii.
He wasn't particularly rich. He didn't come from an important family.
Nie był zbyt bogaty, nie pochodził z jakiejś wyjątkowo ważnej, uprzywilejowanej rodziny.
And one day he found himself walking through the cold on a winter's day.
I pewnego dnia zdarzyło się, że szedł sobie i było zimno, to był zimny zimowy dzień.
And the wind was blowing and the snow was getting in his eyes.
I mocno wiał wiatr i miał śnieg w oczach.
And he could hear someone speaking in a church.
I usłyszał, że ktoś mówi w pobliskim kościele.
And so he walked in through the doors and stood at the back of the room just to get warm.
I wszedł do tego kościoła i stanął z tyłu tylko po to, żeby się troszkę zagrzać.
Now, at this time, Spurgeon was 16 years old.
I Spurgeon miał wtedy 16 lat.
He wasn't a Christian, didn't believe in God, didn't really care too much.
Nie był wierzącym człowiekiem, nie wierzył w Boga, nie interesowało go to za bardzo.
But he was a thinking person.
Ale był człowiekiem, który lubił myśleć.
And as the preacher was talking, talking, talking,
I kiedy kaznodzieja mówił, mówił, mówił,
he started to recognize that if what this pastor was saying is true,
i on zdał sobie sprawę z tego, że jeżeli to wszystko, co ten pastor mówi, jest prawdą,
then to become a Christian must be extremely difficult.
to stanie się chrześcijaninem musi być bardzo, bardzo trudne.
At which point the pastor then said, if you want to join in God's kingdom,
A potem ten pastor na koniec powiedział, jeżeli chciałbyś dołączyć do Bożego Królestwa,
speaking from the book of Isaiah, he says, all you have to do is look to Jesus.
i używając słów z Księgi Izajasza, powiedział, jedyne co musisz zrobić, to spojrzeć na Jezusa.
And in that moment, Charles Spurgeon, in his heart, decided he would look to Jesus and became a Christian.
I w tym momencie Charles Spurgeon, słuchając tego kazania, postanowił, że on chce spojrzeć na Jezusa i stał się chrześcijaninem.
Less than a year later, he preached his first sermon at 17 years old.
Mniej niż rok później sam jako 17-latek wygłaszał swoje pierwsze kazanie.
When he was 19 years old, he was asked to be the pastor of a failing church in London.
I kiedy miał 19 lat, poproszono go, żeby został pastorem kościoła, który rozpadał się w Londynie.
It was a church that had used to be about 800 to 1,000 people. Now it was maybe 200.
I to był kościół, w którym kiedyś było od 800 do 1000 wiernych przychodziło, a teraz zostało tam około 200 ludzi.
And at that time in London, there was a plague going around. And so it wasn't a fun time to be in the dirty, messy, smelly city.
I w tym samym czasie w Londynie panowała plaga i to nie było fajne służyć i być w takim chorym, śmierdzącym, brudnym mieście.
Now, how many of you, when you think about going into your job for the first time, entering your career,
Kto z was, myśląc o tym, że chciałbym właśnie rozpocząć nową pracę, właśnie zaczyna się moja kariera zawodowa,
you expect it to be energizing, exciting, a new world for you to conquer?
i zazwyczaj w takich sytuacjach oczekujemy, że będziemy pełni energii, podekscytowani, gotowi, bo oto właśnie nowy rozdział życia przed nami.
Unfortunately for Spurgeon, at 20 years old, in his first major ministry, he was doing funerals 3 times a week for 2 years.
Dla Spurgeona pierwsze 2 lata jego służby to było odprawianie pogrzebów mniej więcej 3 razy w tygodniu przez kolejne 2 lata.
Brutal.
Brutalny początek.
That's not a fun job description.
To nie jest fajna praca, opis pracy, jaką mielibyśmy wykonywać.
But Spurgeon continued to preach, and by the time he had reached full maturity at the ripe age of 22 years old,
I pomimo tego Spurgeon się nie poddał, cały czas służył tam, głosił kazania i w wieku absolutnej dorosłości, czyli kiedy miał 22 lata,
he was preaching to over 10,000 people a week.
w jego kościele słuchało go ponad 10 tysięcy ludzi każdego tygodnia.
Think about his reach in the world of the 1800s.
Spróbujcie sobie wyobrazić, jak wielki to miało zasięg w tym świecie w XVIII wieku.
How many of you have over 10,000 followers on Instagram, Facebook, Twitch, whatever?
Jak wielu z was ma ponad 10 tysięcy followersów na waszym Instagramie, Facebooku czy tam jeszcze czymkolwiek?
Okay.
This is in the 1800s. I mean, you would never guess that a guy like this, some 16-year-old boy, would grow up to be this great, phenomenal preacher.
Mówimy o XVIII wieku i nawet wtedy trudno było sobie wyobrazić, że taki młody chłopak, szesnastolatek, w ciągu zaledwie kilku lat stanie się tak znanym i tak wpływowym kaznodzieją ówczesnych czasów.
Now, through Spurgeon, a lot of people received hope, life, help, spiritual guidance.
Dzięki nauczaniu Spurgeona bardzo wielu ludzi odzyskało nadzieję, odzyskało życie, odzyskało pokój.
And I know what you're thinking. Wow, that's a great story about some guy I really don't care about.
I możecie powiedzieć, o, no to jest świetna historia na temat jakiegoś gościa, który w ogóle mnie nie interesuje.
His preaching is still read today, hundreds of years later, but that's the end of the story.
I jego kazania, to co on napisał przez swoje życie, do dziś jeszcze jest czytane, pomimo tego, że minęło 200 lat. Ale to jest koniec historii.
So your job is to help me get to the middle of the story. What happens before the end?
A waszym zadaniem jest pomóc mi teraz wrócić do środka tej historii. Co się stało, zanim to się wydarzyło?
If that's the end, what kinds of things do you think led to something like that happening in our world?
Jak wam się wydaje, jeżeli to był koniec historii, to jest koniec historii, to co takiego wydarzyło się wcześniej, co doprowadziło do tego momentu, że historia tak się dalej potoczyła?
That's right. I know all of you are thinking exactly where I'm going.
Jestem pewien, że macie rację, jestem pewien, że wszyscy idziecie w tym samym kierunku, o którym ja teraz myślę.
To the 12th century saint, Saint Francis of Assisi.
Na pewno wszyscy idziecie myślami do świętego Franciszka z Asyżu, który służył w XII wieku.
Now, I know you guys are all like history experts. You know how the story goes, but just humor me, I'll remind you.
Jestem pewien, że jesteście ekspertami w historii, doskonale wiecie, jak to wszystko wyglądało, ale pozwólcie, że w paru zdaniach wam po prostu przypomnę.
Francis was born to a very rich father. He was a clothing salesman.
Franciszek urodził się w bardzo bogatej rodzinie. Jego tato był sprzedawcą materiałów.
And he loved being rich, being important, going to parties.
I Franciszkowi bardzo się podobało bycie bogatym, bycie ważnym, zabawa.
And one day he started to recognize maybe there's more to life. So he went to a church.
I w którymś momencie życia stwierdził, że może jest coś więcej niż tylko to, co tutaj widzę i mam. I pewnego dnia poszedł sobie do kościoła.
And as he went to a church, he believed God spoke to him.
I kiedy poszedł do tego kościoła, to uwierzył, że Bóg do niego przemówił.
And he believed that God had called him to help out the construction and the maintenance of the church he was in.
I uwierzył, że Bóg nakazał mu wtedy, czy powiedział mu, że on powinien zająć się, pomóc prowadzić budowę tego kościoła, do którego właśnie wszedł.
Now, I know you already know this story, but the way that it goes is Francis sold some of his dad's clothes to pay for the building and reconstruction of this church.
I nie wiem, czy o tym wiecie, ale Franciszek, żeby móc zrobić to, co chciał zrobić, to sprzedał część bardzo drogocennej odzieży swojego ojca, żeby mógł zapłacić za ten kościół.
And I know you know this part, but then Francis's dad took him to court to make him pay back all the money that he had just stolen from his family.
Ale tata nie był z tego zadowolony, więc pozwał Franciszka i Franciszek w sądzie sądowy nakaz dostał, żeby zwrócić całe pieniądze, które wziął od ojca, żeby dokończyć tę budowę kościoła.
And when they're in court, Francis's dad says, hey, you owe me all of your life. I made you famous, I made you rich, I gave you everything.
I w tym sądzie ojciec jeszcze powiedział, że ty jesteś mi winny całe swoje życie. Ja sprawiłem, że jesteś tym, kim jesteś, masz wszystko to, co masz. Należy mi się, żebyś mi to oddał.
And the story goes, Francis's dad pointed to Francis's clothes and said, you are only wearing those clothes because I put them on your back.
I więcej w tym sądzie ojciec powiedział, i więcej jeszcze, to, że w ogóle masz na sobie teraz to ubranie, to jest wszystko dzięki mnie, to ja ci je dałem.
So in the court before the Archbishop of Assisi, St. Francis took off all of his clothes and was naked and said, you can have them.
A Franciszek w sądzie i przed biskupem Asyżu zdjął całe swoje ubranie z siebie i powiedział, dobrze, to jest wszystko swoje, możesz to mieć. Przepraszam bardzo dziewczyny, przepraszam was bardzo. Dziękuję.
So Francis walks out naked and becomes Saint Francis, giving away all of his money to help the poor and the needy.
I z bogatego, niesamowicie ważnego człowieka Franciszek z Asyżu staje się totalnie ubogim, oddaje wszystko, co ma i postanawia służyć.
Wow, I mean, wow, what a great middle to a story.
O, jaka niesamowita historia w środku.
And I know what you're thinking. I know exactly what comes right before this, still in the middle, but right before this.
I wiem, co myślicie, to jest środek tej historii, ale zaraz przedtem, co tam było na początku ciekawe.
That's right.
Macie rację.
Augustine, in the 4th century,
Augustyn w IV wieku
was also a very wealthy young boy.
też był bardzo zamożnym, młodym człowiekiem.
His dad was rich, he had money, he had success, he was smart, everybody loved him, especially the ladies.
I jego tata był bogaty, on był też bogaty, był mądry i przystojny, bardzo lubiły go panie.
Did not believe in God, could not care less.
Nie wierzył w Boga i w ogóle go to nie obchodziło.
But one day he found himself wanting more.
Ale pewnego dnia obudził się, myśląc, że chciałby czegoś więcej od życia.
And he walked out of his house into the courtyard, and he could hear some children singing a song.
I pewnego dnia wyszedł ze swojego domu i nagle usłyszał gdzieś tam w rogu ulicy dzieci śpiewające piosenkę.
And he heard some children singing, "Take up and read, take up and read, take up and read."
I usłyszał takie słowa piosenki: weź i przeczytaj, weź i przeczytaj, weź i przeczytaj.
It sounds better in Latin.
Lepiej to brzmi po łacinie.
And so Augustine goes and he, for some reason, thinks that these children singing is God telling him to grab a Bible.
I w jakiś sposób Augustyn, słysząc te dzieci śpiewające tę piosenkę, pomyślał, że to Bóg mówi do niego, że on powinien wziąć i otworzyć Biblię i zacząć ją czytać.
And so he opens the Bible totally randomly, and the first thing he reads
I otworzył Biblię w dowolnym jakimś miejscu, przypadkowym, i pierwsza rzecz, którą tam przeczytał,
answers his heart's problem.
odpowiada na problem w jego sercu.
He was so consumed with living a wild lifestyle
Był tak bardzo pochłonięty takim szalonym życiem,
that he didn't have any internal peace.
że w ogóle nie miał takiego wewnętrznego pokoju w sobie.
And he had opened the Bible to a portion of the letter to the church in Rome
I otworzył Biblię w miejscu, gdzie był fragment listu do Rzymian.
that said, not in wild and extravagant living, but in humility and peace with one another.
I tam było napisane, że nie w drogim i takim szalonym, zwariowanym życiu, ale w pokorze i pokoju i miłości do drugiego. Mamy.
And Augustine wrote books and commentaries and spoke sermons about the Bible. He still influences the way you think today, though you probably don't know it.
I Augustyn napisał potem, zaczął czytać Biblię i potem napisał bardzo Wiele książek, powiedział wiele kazań na temat tego, co tam było napisane i do dziś cytuje się go, do dziś jest znany.
He's been read and thought about and written about every single generation since him.
W każdym pokoleniu po jego śmierci cytowano go, czytano jego dzieła i pisano o nim i o tym, co on uczynił, co zrobił.
So that's the conclusion of the middle of the story.
A więc to jest konkluzja do tej środkowej historii.
So what do you think came before that?
A więc co wam się wydaje było jeszcze wcześniej, na samym początku?
I mean, what happened so that some 16-year-old boy became a great preacher?
Co się stało takiego, że szesnastolatek stał się doskonałym kaznodzieją?
Or some arrogant, rich punk gave away all of his riches to help the poor?
Albo co takiego się stało, że bardzo bogaty i taki żyjący szalonym życiem młody człowiek oddaje wszystko, co ma i zostaje księdzem czy misjonarzem?
So that some other 20-year-old something kid who had all of his life ahead of him would give up all of the things that he had had so that he could become Saint Augustine.
I co takiego staje się w życiu takiego człowieka, młodego dwudziestolatka, który również postanawia zostawić całe swoje życie i staje się kimś, kogo dziś znamy jako świętego Augustyna.
That's right. You have to go to the beginning of the story.
Oczywiście musimy wrócić do samego początku tej historii.
As Jesus was sitting and teaching some people around him,
Kiedy Jezus siedział i mówił do ludzi wokół siebie,
he started to tell them parables, these side stories that explain more than we can catch in just formal teaching.
opowiadał te przypowieści i opowiadał je po to, żebyśmy mogli lepiej zrozumieć czy złapać to, czym jest Królestwo Boże.
And he said this:
I powiedział coś takiego.
the kingdom of heaven grows like this.
Królestwo Niebios rośnie w taki sposób.
It's like a mustard seed.
Jest jak ziarenko gorczycy.
It's small.
Jest maleńkie,
You could walk on one and not even notice.
a można stanąć na nim, w ogóle nie zauważyć go.
But when you plant it in the field,
Ale kiedy się je posadzi,
you'll forget where you put it.
możesz zapomnieć, gdzie je posadziłeś,
But that small, tiny seed
ale to maleńkie, maleńkie ziarno rośnie.
grows. And it grows so big
I rośnie takie duże,
that the birds can come and nest and find rest from the heat of the sun in its branches.
może stać się tak dużą rośliną, że ptaki będą mogły w tej roślinie wić gniazda i tam znaleźć dom i schronienie.
And the kingdom of heaven grows like this.
I Boże Królestwo rośnie tak.
There was a woman who took a pinch of leaven and put it into 50 pounds of flour.
I Rośnie w taki sposób, że była kobieta, która maleńki odrobinę zakwasu dała do wielkiego garnka z mąką.
And she kneaded the dough and kneaded the dough, and the leaven spread through all of it.
I ugniatała, ugniatała, ugniatała i to ciasto rosło i rosło i rosło.
That's how the kingdom of God grows.
Tak wygląda, to w taki sposób rośnie Królestwo Boże.
And I've thought about those two stories a lot
I myślałem bardzo dużo o tych dwóch historiach.
because I am a lover of logic.
Dlatego, że ja bardzo kocham logikę.
I love it when things make sense.
Bardzo lubię, kiedy rzeczy mają sens.
I love it when things go in a good, clean, understandable order.
I lubię, kiedy rzeczy następują po sobie w bardzo jasny, czytelny sposób, krok po kroku.
But that is not how the kingdom grows.
Ale nie w taki sposób rośnie Boże Królestwo.
The kingdom grows in ways that do not make sense.
Boże Królestwo rośnie w taki sposób, który nie ma żadnego sensu.
God's grip on this world grows in ways you and I can't see.
Sposób, w jaki Bóg trzyma w świat w swoim ręku, to działa tak, że my nie jesteśmy w stanie, ani ty, ani ja, tego do końca zrozumieć.
You have no way of guessing where those stories go.
Nie mamy pojęcia o tym, w jakim kierunku te kolejne historie się potoczą.
And that's because those stories mean this simple truth.
A to tylko dlatego, że te historie wszystkie są świadectwem takiej prostej prawdy.
This is what we're ending with.
Tym kończymy dzisiaj.
The kingdom of God grows in mysterious ways.
Królestwo Boże rośnie w nieznany, nieoczekiwany sposób.
When God speaks his word to ordinary people.
Kiedy Bóg daje swoje słowo, czy przemawia do zwykłych ludzi.